Także siemanko widzowie, Rodzynek z tej strony, witam was w pierwszym odcinku z C S G O Skinsa. Na start pamiętajcie, jak chcecie sobie coś wpłacić, to użyjcie sobie tutaj kodu rodzynek. Macie wtedy darmowe dwa złote na start, jak jeszcze nie byliście na stronie. No i plus dziesięć procent do depozytu, więc całkiem spoko opcja. Yy, Też jak wpłacacie z moim kodem, to macie szansę dostać sobie dodatkowego skina. Taki nożyk wam tutaj na razie wsadziłem i redline'a, coś wam tu jeszcze oczywiście pewnie dołożę w czasie. Na razie są takie dwa skinki, więc jak wpłacacie sobie dwadzieścia złotych, to macie szansę dostać jeszcze takie Shadow Daggersy, Black Laminat, całkiem fajna koska, więc myślę spoko opcja. A od ośmiu czterdzieści w górę, no to macie oczywiście takiego redlinika, Battle Skirt, ale no redlinik mimo wszystko myślę, że spoko opcja. I co, przejdziemy sobie do jakichś skrzyneczek. Też pamiętajcie, na C S G O Skinsie macie coś takiego jak Daily Case, więc możecie sobie otworzyć darmową skrzynkę codziennie. Też całkiem fajna opcja, jak nie chcecie sobie nic wpłacać, to możecie sobie za darmo coś uzbierać też na stronie. Mi akurat poleciała nowa, dosyć słaba, no ale może wam poleci coś lepszego. Też jak śledzicie tutaj sociale C S G O Skinsa, to na samym dole macie skrzyneczki, które możecie też sobie za darmo <clears throat> otworzyć, jeżeli macie na przykład kod z Discorda, też taką skrzyneczkę możecie otworzyć. Wiem, że niektórym naprawdę spoko skiny stąd wyleciały, mimo że jest bardzo mała szansa. Więc co, no, mamy tutaj tysiąc trzysta złotych niecałe. Mam jeszcze trochę punkcików, bo ja tutaj otwierałem parę skrzyneczek przed odcinkiem, żeby wam coś wrzucić do giveawaya. Może sobie zużyjmy tą resztkę tych punktów. Zobaczymy, co nam to za cztery tysiące poleci. S G za trzy złote, więc no tak nie najlepiej. Ale dobra, są tutaj jeszcze skrzynki eventowe. siedem dni jest do końca eventu, więc jak ktoś chce sobie przetestować, no to warto to jeszcze teraz sprawdzić. Może sobie otworzymy po jednej. W sumie nie głupi pomysł sobie tak po jednej skrzyneczce otworzyć, sprawdzić, co tutaj leci z tych eventowych, bo powiem szczerze, jeszcze ich nie otwierałem. Okej, dwanaście złotych. Skrzynki za cztery, całkiem spoko. Gold case za dyszkę. No tu już naprawdę spoko skinki idzie dostać, ale niestety dostajemy yy, meczkę. Chociaż za dwanaście złotych, dobra. Myślałem, że ona jest trochę tańsza, ale na plusik skrzynka, więc fajnie. No skrzyneczka za dwadzieścia jeden to już trochę gorzej chyba, chociaż może znowu będzie na profit. No nie, dobra, ten, ten mag akurat nie jest na proficik. Szczerze nie widziałem jeszcze tego maka nigdy. Gateway Case za osiemdziesiąt cztery złote, no. Jakby taki skeleton poleciał. Naprawdę fajna opcja. Niestety dostajemy Maga siedem, to na pewno nie będzie Jakoś dużo warte, bo grałem tym skinkiem i Totally Not a Case. No tu już naprawdę fajne dropy na takim booście. Dobra, może na booście tego nie będę jeszcze otwierał. Może w innym odcinku. Ale no tutaj już nawet Katowice można dostać holo. Dobra, otworzymy sobie jedną bez boosta. Zobaczymy, co nam poleci z tej skrzyneczki M P dziewięć. Okej. Dosyć słabo, dosyć słabo. Więc może sobie zróbmy jakąś y, bitewkę fajną. Dobra, co byśmy sobie dodali do bitewki? Ja generalnie lubię dosyć te skrzyneczki mm, z naklejkami. O, w ogóle są nowe skrzyneczki. Może sobie w kolejnym odcinku możecie napisać, czy wam się podoba taki pomysł. I pamiętajcie, w każdym odcinku macie też dodatkowo do wygrania skina. Wystarczy napisać komentarz, więc jak napiszecie komentarz, czy chcecie odcinek z tych y, skrzynek z Mibru, y, z Navi Imperial, to macie szansę jeszcze zgarnąć jakiegoś skina za dyszkę. W każdym, w każdym odcinku macie szansę dodatkowo jeszcze zgarnąć skinka, więc myślę, że całkiem fajna opcja. Sobie zrobimy po prostu odcinek, gdzie przetestujemy te y, skrzyneczki wszystkie, ale dobra. Hmm. Trochę jest tych skrzynek, tak teraz patrzę. Ale gdzie są te skrzynki z naklejkami? Chyba że szesnaście złotych jest jedna, jak dobrze pamiętam. Dobra, za dziesięć. Dajmy sobie takie może trzy gold case'y. One są całkiem przyjemne. Może dwa takie... O Boże, co ja kliknąłem? Dwa All-Stary na buście. To jest jeden procent Marble Fade. Ale może z tego Marble Fade'a na razie nie będziemy otwierać. Też może sobie zrobimy jakąś bitwę grupową na te Marble Fade'y. No, też całkiem spoko opcja. Yy, dodajmy sobie Elegant Case'a. Gentów chyba nie chcę dodawać. Mm, <laughs> Dobra, może dodajmy sobie jeszcze na sam koniec jakiegoś takiego Lunar Case'a. Bitwa za czterysta czterdzieści jeden złotych. Zagrajmy sobie to na standardowym na dwie osoby. Znaczy, może ktoś dołączy, jak nie, to dodam bota. O, i znalazł się gracz do tej bitewki. I całkiem fajnie. No tutaj naklejki czasami potrafią naprawdę fajnie oddać. Akurat te gold case'y na buście są bardzo przyjemne. Ale jak na razie to tak... No, niby spoko, ale nie są to te najlepsze naklejki, które byśmy chcieli. Ale się nie przejmujemy, to są na razie najtańsze y, skrzynki w całej bitwie. Uuu, kurde, co tam poleciało? Aha, Navi z Columbusa. No to może być ciężko, chociaż my teraz też dostajemy. Okej, okej, jest wyrównanie w miarę. Tam jeszcze S K Gaming poleciało. No ostatnia skrzynka teoretycznie może tutaj wszystko zmienić w tym momencie. Ale nie wydaje mi się, żeby to coś zmieniło.
No niestety, przegrywamy taką bitewkę, więc spróbujmy sobie jeszcze jedną. Tych dwie, dobra, za dwieście trzydzieści pięć złotych taką bitewkę. Zostawiam na standardowym, ale damy na y, trzy osoby. No ja akurat jestem fanem tych skrzynek z naklejkami. Też możecie napisać, czy lubicie te skrzyneczki z naklejkami na C S G O Skinsie, czy nie, jak graliście. Y, dobra, dodajmy sobie randomowo bota. Ja akurat lubię te skrzynki z naklejkami, one naprawdę potrafią fajnie oddać. Y, o kurde, dobra, myślałem, że mamy prowadzenie na samym początku. Ale jak na razie... Jak na razie równo, jak na razie równo. Tutaj tak naprawdę ostatnia skrzynka może zaważyć o całej bitwie. I dobra, dostajemy całkiem dobrą wlepkę. Dalej nie mamy prowadzenia. I te hole, tych holów akurat jakoś dużo nie otwierałem, więc nawet nie wiem, ile tutaj te niektóre naklejki kosztują, ale to jest chyba całkiem niezła, no trzydzieści siedem złotych. Dobra, najważniejsza skrzynka, co nam tutaj poleci? No niestety, bo Demili nas tutaj y, skosił, więc co widzę, no zróbmy sobie jakąś bitewkę na sam koniec. Mam nadzieję, że trzecia bitwa odda, no do trzech razy y, sztuka. Może sobie jakieś tańsze skrzyneczki na Jokerze dodamy. Gdzie jest ta nowa skrzynka eventowa? Ile ona kosztuje? sześćdziesiąt trzy złote, dobra. Dajmy sobie może taką jedną skrzynkę. Dlaczego by nie? Coś tu jeszcze... Całkiem tanie te skrzynki. Dobra, dodajmy sobie jeszcze takie dwie skrzynki na Jokerze. Może Gigabuła, jedną skrzynkę, Slime, nowa skrzyneczka, to nawet sobie dwie dodamy. Ninja Case'a na buście może. Jeszcze gdzie są M cztery? M cztery są bardzo przyjemne na buście. Dobra, też, dobra, jedną dodajemy, bo nas nie stać. Dajmy na trzech znowu, dlaczego by nie na standardowym. Zobaczymy, czy ktoś tu dołączy, czy trzeba dodać boty. No, mam nadzieję, że taka ostatnia bitewka nam y, tutaj odda jakiegoś skina. Dobra, dołączył tutaj do nas Getron. Zobaczymy, co to z tej bitewki nam tutaj poleci. To są te skrzynki z tych nowych dropów. No coś tam tu widzę, że może polecieć nawet, ale nam oczywiście nie poleci nic ciekawego. Ja w ogóle chyba dostałem jednego skina, tylko z tych nowych dropów i był jakiś tani. Więc mi jeszcze w C S nic ciekawego nie dropnęło z tych daily dropów, ale mi się te skiny osobiście podobają. Dobra, Slime Case, czy Slime Case tu ratuje?
No jak na razie cienko, cienko. Ale meczki tutaj mogą zawsze odratować. Okej, mamy Dragonfire'a i Dragonfire całkiem nasz stół fajnie podnosi do góry. Okej, wygrać wygraliśmy. Jest nawet proficik, więc myślę, że taka bitewka na koniec całkiem przyjemna. Także co widzowie, no myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle. Tak jak mówiłem, napiszcie, czy chcecie tutaj te skrzyneczki z Navi, Imperial i M I P w kolejnym odcinku, to zrobimy sobie jakiś test tych skrzyneczek, czy się opłaca, czy nie. I pamiętajcie, użyjcie sobie kodu rodzynek w tym miejscu. Macie wtedy dziesięć procent do depozytu. No i oczywiście dwa złote na start, jak jeszcze nie byliście na stronie, więc całkiem przyjemnie. I też przypominam, że jak wpłacacie swoim kodem, to macie szansę wygrać, znaczy wygrać, no dostać po prostu. Każdy ma szansę przy wpłacie dostać któregoś z tych skinów, więc całkiem spoko opcja. Siema.